Dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami w ten ponury dzień. Mamy czwartek, u mnie dzień nietreningowy, e, także pokażę Wam, co jem w ciągu dnia. Teraz przeskoczyłam na kaloryczność dwa tysiące dwieście kalorii i ostatnio mam jakieś takie fazy na jajka, więc y, postanowiłam sobie zrobić dzisiaj omlet. Troszkę taki inny, ponieważ y, z warzywami, żeby trochę to nabrało objętości. Potem idę do szkoły, mam na późniejszą godzinę i kończę też wcześniej, także bardzo fajnie. Zabieramy się za nasze śniadanie. Zapraszam Cię na Full Day of Eating dwa tysiące mniej więcej kalorii. Wam jeszcze podziękować za to, że mukbang z, z moją historią się tak dobrze przyjął. Bardzo miło dostałam od Was wiele wiadomości na Instagramie i cieszę się, że podoba Wam się to, co tutaj widzicie. Dobra, lecimy na śniadanie. Tutaj mam dwa jaja, resztkę cukinii, do tego marchewka, szczypiorek, sól, pieprz, papryka wędzona i tam może jeszcze dodam jakieś inne przyprawy. Olej u mnie z awokado, do całości sobie dodam mąkę, ale taką z płaskurki, taką pełnoziarnistą, ona jest naprawdę bardzo fajna, ale możecie tutaj użyć dowolnej. Tego wyszło łącznie sto czterdzieści gramów. Myślę, że tyle starczy, idealnie na dwa jaja. Biję tutaj do tej marchewki, a drugie jajko troszeczkę tak spieniłam, ubiłam, żeby ten omlet nabrał takiej objętości. Prezentuje się moje dzisiejsze śniadanie. Jeszcze posypałam go tartą mozzarella. Coś mi przypomina ten zapach. Jakąś taką ym, potrawkę z przedszkola, coś takiego może. Tak pachnie. Tak wygląda w środku. Mm-hmm. Wow. W placuszkach, omletach to nie za bardzo przepadam za, za tartą cukinią, ale tutaj mega. I do szkoły sobie zabiorę moje najlepsze batony. Bardzo je lubię za to, że ich się nie da dużo zjeść. Weźmiecie sobie jakiegoś batona słodkiego, snickersa i tak dalej, to jak zjecie, nie wiem, całego takiego batonika, to macie ochotę sięgnąć po drugiego. A tutaj zjecie sobie pół i po prostu już nie potrzebujecie więcej. Dzisiaj właśnie będę robić zamówienia, także pokażę Wam, co zamawiam z Niro. Zjem i od razu lecę do szkoły. Żebym się nie spóźniła, chociaż i tak się pewnie spóźnię. <laughs> Nie da. Średnie takie. Średnie takie. Witajcie moi drodzy, właśnie wróciłam ze szkoły, jest godzina piętnasta. Szkołę dzisiaj kończyłam o czternastej trzydzieści, ja myślałam, że o trzynastej, ale miałam na dziesiątą. Przez ten tydzień chodziłam też dosyć późno spać. Nie wysypiałam się, bo wstawałam rano, także dzisiaj nadrobiłam. Możecie dać znać, ile Wy potrzebujecie snu, żeby się wyspać, bo niektórzy potrzebują dziewięciu godzin, a niektórzy mogą normalnie funkcjonować na przykład na siedmiu godzinach. To jest dla mnie nie do pomyślenia. Ja gdybym miała funkcjonować śpiąc siedem godzin, to po prostu byłabym nieżywa i bolałaby mnie cały czas głowa, byłabym cały czas zmęczona. Zjadłam sobie te śniadanie, potem tego batonika i jabłko. Jeszcze sobie kupiłam jabłko w szkole, ponieważ czułam, że robię się głodna, a zanim w ogóle zrobię ten obiad, to, to troszeczkę minie, a też w zasadzie nie wiedziałam dzisiaj, co zrobić, ponieważ nie mam ani żadnego mięska w lodówce, ani żadnego tuńczyka, rybki, no, no nic tak naprawdę nie mam. Zastanawiałam się nad ciecierzycą, ale zobaczyłam, że też jej nie mam. Grzebałam taką puszkę z szafki z soczewicą. Powiem Wam, że ja soczewicy chyba nigdy w życiu sama tak nie przygotowywałam, więc tak wpadłam na pomysł, że zrobię takie kotleciki. Kiedyś już robiłam coś podobnego, ale chyba z ciecierzycy. To połączę z pieczarkami, które będę podsmażać na masełku i z pomidorami suszonymi. Do tego oczywiście jakieś tam przyprawy, czosnek, natka pietruszki świeża. Ja uwielbiam świeże przyprawy, świeże zioła. Do tego oczywiście jajko, jeszcze będzie bułka tarta, takie buraczki. Zrobię sobie takie pire, tym razem z batatów, nie ziemniaków, także działamy. To będzie bardziej wymagający obiad i to nie będzie nic takiego ekspresowego. Dzisiaj mam czas na takie gotowanie. Jak ja mam trening i wracam ze szkoły, to mój obiad robię dosłownie w dwadzieścia minut. Każda osoba, która mówiła, że moje przepisy na co dzień e, się długo przygotowywuje i że ja e, siedzę w kuchni pół dnia, to to jest nieprawda. Bardzo cenię sobie czas i śniadania, obiady, kolacje dosłownie robię zazwyczaj w dwadzieścia minut, w trzydzieści minut. Czasem są wyjątki. Wrzucam sobie tutaj tą cebulkę i czosnek pokrojony już. I do tego pieczarki.
Sól i pieprz. Są mięciutkie. O. Właśnie pikają. Mhm. Już są gotowe. O, gorące. <laughs> Sam koniec dodam dosłownie łyżeczkę masła. Ja te pomidory sobie wyłożę na papier. Odsączę ręcznikiem w Spidermany. <laughs> Powiem Wam szczerze, nie wiem, ile z tego wyjdzie, mm, tych kotlecików, ale wydaje mi się, że mniej więcej dwa. Łyżka bułki tartej. Na razie dam tyle. Zobaczymy, czy będzie więcej potrzeba. Naprawdę mało tego oleju, więc to przykrywamy, żeby te kotleciki się tak ścięły w środku pod wpływem właśnie tej pary. I potem na koniec jeszcze będę je obracać, żeby ta góra mi się też przypiekła. Ups. <laughs> Ja już sobie zrobiłam mój obiad. Wyszedł e, przepięknie. <laughs> Mm, wow. Wow, wow, wow. Strzał w dziesiątkę. Przepyszny obiad. Zabiorę się teraz za zamówienie. Moje polecajki, jakbyście chcieli coś zamówić, żebyście wiedzieli już na przyszłość co. Zacznę może od płatków owsianych, które lecą u mnie szybciutko. Już mi się skończyła paczka, także muszę nadrobić zapasy. E, tutaj mamy drobne i takie zwykłe, można tak powiedzieć. Miałam te owsiane zwykłe, więc teraz sobie zamówię mm, drobne. Trzy sztuki, jak nie cztery. Chyba. <laughs> Dobra, dodajemy do koszyka. Zdecydowanie moje ulubione to są te jeżyki kolorowe. Już mi się skończyły paczki. Jedną dałam chłopakowi na spróbowanie. Pewno lądują kropelki czekoladowe, które no uwielbiam. Dodaję je tak często do posiłków, do omletów, owsianek, jakichś ciastek. Są nowości z racji tego, że zbliżają się święta, tak jak już mówiłam w poprzednich vlogach. E, te pierniki są naprawdę bardzo fajne. Jeśli komuś się nie chce robić pierników w tym roku, to spokojnie możecie sobie zamówić. E, one smakują dosłownie tak, jakbyście je sami zrobili. Takie domowe, czuć przyprawy korzenne, bez żadnych jakichś konserwantów. Także bardzo polecam. Potem jak będę sobie robić kolację, to zrobię sobie właśnie taki poncz zimowy. To są moje ulubione zdecydowanie batony, także sobie Na pewno wezmę kilka. Zamówiłam jeszcze cztery rzeczy, które planuję właśnie na święta, czyli to będzie takie rozdanie, ale taka paczka prezentowa. Ja właśnie otwarłam paczkę tych ciasteczek, bo chciałam skosztować, czy, czy będą warte tego, żebym dawała Wam je do rozdania. I są warte. Myślałam, że to będą takie chlebki, takie suche, nawet nie słodkie chlebki, a okazało się, że te ciasteczka są tak przepyszne, że aż sobie zamówiłam sama paczkę. Na pewno będziecie zachwyceni. Dwie mąki, ponieważ już mi się skończyły, jedna owsiana, jedna z orkiszu. Że będziecie mogli sobie na święta jeszcze zdobyć jeden prezencik ode mnie. Może Wam coś jeszcze włożę do tego prezenciku, nie wiem, ale tylko Was informuję, także jeśli chcecie być na bieżąco i dokładnie wiedzieć, kiedy jest konkurs, to oczywiście zapraszam na Instagrama, bo tam będę informować i też na pewno pojawi się vlog wcześniej. Ostatnio robiłam konkurs, to był chyba Full Day of Eating z konkursem, to coś będzie podobnego właśnie na początku grudnia. Robiłam naleśniki dla babci i wyszły mi dzisiaj tak przepyszne naleśniki, jakby ciasto idealne, tak jak się kiedyś jadło u mojej babci, także stwierdziłam, że muszę sobie zrobić jeden z dżemem. Totalnie wypadła mi dzisiaj z głowy matematyka, tata mi przypomniał, że mam na dziewiętnastą matematykę, e, także, e, także wracam około dwudziestej piętnaście do domu i zrobię sobie kolację. Moja dzisiejsza kolacja to nie będzie nic odkrywczego, ponieważ zwykły serek wiejski na słodko. Ja uwielbiam jeść serki wiejskie na słodko. Jeśli ktoś nie lubi tego połączenia, pokażę Wam jakby moją kombinację składników, która zasmakuje każdemu. Zastanawiałam się, czy nie zrobić placuszków twarogowych. Mam resztkę twarogu. Szczerze powiedziawszy, nie chce mi się bawić, a z tym przepisem jest troszeczkę roboty. U mnie nie ma serka wiejskiego bez owoców, także banan i maliny. Do serka wiejskiego fajnie pasuje kiwi, które zazwyczaj dodaję. Żeby jeszcze sobie podbić te białko, to użyję odżywki białkowej. Ja używam odżywek z Olimpu, mi one najbardziej siedzą. Cynamon, moja ulubiona przyprawa, i kakao gorzkie. Używam tylko gorzkiego. Moja mama ostatnio się pomyliła i kupiła ja coś takiego, bo myślała, że to też jest gorzka czekolada. W takim opakowaniu okazało się, że to są takie saszetki do zalewania i jak ja zobaczyłam, jaki to jest skład, sam cukier i to jest tak słodkie, że jak ja to spróbowałam, to aż mnie skręciło. Także tylko ta gorzka. Jakieś tam źródło tłuszczu sobie dam, słodzik u mnie miodzik i tyle. Nagrać to z takiej perspektywy.
No nie wierzę. Bananito. Słuchajcie, u nas banany w domu tak szybko znikają, że moja mama musi co pięć dni, co tydzień, nawet nie, <laughs> musi kupować tyle bananów, ponieważ ja zazwyczaj codziennie jem jakiegoś banana, czasami dwa. Mój tata sobie bierze do pracy banana, moja siostra... Fuck! Ała. To już bardziej bolało. Winkę kakao, odżywka białkowa. Prezentuje kolacja, robiłam dosłownie w dziesięć minut.